Children waiting for the day they feel good. Happy birthday, happy birthday. And to feel the way that every child should. Sit and listen, sit and listen. And went to school and I was very nervous. No one knew me, no one knew me.
Brawo! Słuchajcie, jeżeli jesteście gotowi na więcej, krzyknijcie tak!
Tak!
Okej, to jest to. Słuchajcie, panie i panowie, finałowy numer tego pokazu to ten monocykl. Jednak najpierw, najpierw postaram się stworzyć tutaj trochę energii. Nie wymagam aplauzu, ale byłoby miło. <laughs> Słuchajcie, ponieważ zanim wskoczę na monocykl, spróbuję zrobić coś w Kazimierzu, czego nie próbowałem nigdy wcześniej. Za chwilę będę żonglował tą piłą i tymi piłkami!
Piłą spalinową!
<laughs> Nie, nie, jeszcze raz! Potrzebuję więcej energii. Będę żonglował tą piłą! Słuchajcie! Z przyczyn bezpieczeństwa dla publiczności nie mogę założyć na nią łańcucha. Jednak chcę wam pokazać, jak nadal jest to trudne i niebezpieczne. Różnica wagi pomiędzy tą piłką a tą piłą to jakieś osiemdziesiąt razy. Mamy tutaj silnego chłopaka. Spróbuj trzymać tą piłę w ten sposób przez dziesięć sekund. Dłoni na prostej ręce przez dziesięć sekund. A potem powiedz, czy jest ciężko. Trzymaj jeszcze. <laughs> Patrzcie na jego wyraz twarzy. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Ciężko? Powiedz tak. Ciężko. Słuchajcie, dzięki stary. Ten chłopak jest kilka razy silniejszy ode mnie, podejrzewam. Po żonglerce piłą wskoczę na monocykl i pokażę wam coś, czego naprawdę nie zobaczycie nigdzie indziej w Polsce. Ale teraz spróbujemy tego numeru. Dzieci, nie bójcie się, to zwykła piła, tak samo jak te bicze są zwykłe. Te bicze są takie same, jak waszych rodziców. <laughs> Poszukajcie w sypialni. <laughs> Okej. To jest to. Słuchajcie, jest bardzo, jest bardzo ślisko z powodu gorąca, ale zrobię to.
Kiedy mi się uda, zróbcie hałas! Okej. Come on! Oh yeah! Yeah! Wow! Okej, to jest to, słuchajcie! Czas na monocykl. Zanim wskoczę na tą maszynę, będę potrzebował do tego pomocy trzech silnych asystentów z publiczności. Mam pewność, że chłopak w rozpiętej koszuli jest silny. A jesteś trzeźwy? Ale jesteś trzeźwy? No bo... <laughs> Okej, słuchajcie, rozejrzyjmy się wśród ochotników. Okej. O, tutaj widzę czarny... Sorry? <laughs> O mój Boże. O, tutaj chłopak. Pomożesz mi, stary? Piotr? Gorące brawa dla Piotra! Zapraszam, stań przed rowerem, okej? O, tutaj mamy też... O, motorzysta. Pomożesz, stary? <laughs> Nie, nie. Okej, rozejrzyjmy się. Wśród publiczności. O, chłopak w okularach wysoki. Stary, dawaj, pomóż nam. <laughs> Szybko, szybko, jakiś... O. Pomożesz, stary? <laughs> Ręka cię boli. Ojej, nigdy nie miałem takiego problemu z znalezieniem asystenta. A ten chłopak wygląda na silnego i z poczuciem humoru, prawda? Pomożesz mi? Jak masz na imię? Adam? Zapraszam przed rower. Gorące brawo dla Adama! I ostatni, ostatni asystent. Tutaj widzę chłopaka w okularach, też wysoki. Jak masz na imię, stary? Łukasz? Łukasz, to twoja dziewczyna? Jaki ten świat mały. Gorące brawo dla Łukasza! Chłopaki, stańcie przed rowerem w linii, okej? Stańcie tutaj w linii przed rowerem. Ponieważ za chwilę chłopaki pomogą mi dostać się na monocykl. Zanim to zrobią, odwróćcie się w drugą stronę. Słuchajcie, zanim chłopaki to zrobią, chciałbym, żeby poczuli się jak prawdziwi artyści, ponieważ przed chwilą wyszli tutaj przed około dwieście nieznajomych im osób. Za chwilę zasłużą sobie na sowite brawo. Jednak wybór należy tylko i tylko do was. Panie i panowie, jeżeli chcecie zobaczyć naszych asystentów występujących ze mną w tych seksownych spódniczkach, bijcie głośno brawo! Chłopaki, nie zdejmujcie spodni, nie zdejmujcie spodnie, to tylko komedia. Załóżcie to szybko na spodnie, tylko dla żartów. Śmiało, na spodnie. Jakieś brawo dla chłopaków! Śmiało.
Słuchajcie, za chwilę chłopaki będą powtarzać to, co robię ja, a wtedy bijecie głośno brawo. Wiecie, czemu bijecie brawo? Bo dziękujecie Bogu, że to nie wy tutaj jesteście. Chłopaki, stańcie tutaj, z tej strony. Z tej strony, chłopaki. Teraz
Odwróćcie się tam.
na trzy, cztery. Powtarzajcie to, co robię ja.
Gwarantuję wam, jeżeli będziecie powtarzać to, co ja robię, publiczność będzie biła wam niesamowicie.
Będziecie robię.
Chwileczkę. Raz, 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 raz. Raz, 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 raz. Raz, dwa, raz, dwa. Raz, raz, raz.
Raz, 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 raz. Publiczność będzie biła wam jest raz, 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 dwa, przepraszam za problemy.
Niesamowite.
Raz, dwa, trzy, raz, raz.
Publiczność biła wam.
Będzie
Słuchajcie, wystąpiły jakieś problemy. Słyszycie mnie bez mikrofonu? Świetnie. Słuchajcie, chłopaki, powtarzajcie to, co robię ja. Posłuchajcie dzikie, dzikiego aplauzu publiczności. Hop! Na trzy, cztery. La, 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 la. Na trzy, cztery. Na trzy, cztery, przygotujcie się bić brawo. Trzy, cztery, teraz! Drugi ruch! Drugi ruch! Chłopaki, zwróćcie się w tą stronę. Odwróćcie się w tą stronę w kolejce. Hop! Nie tak blisko siebie. Hop! Hia! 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 Na trzy, cztery. Trzy, cztery, teraz! Stop! Zobaczcie, jaki ukachany, że na końcu stoi. Chłopaki, poproszę twojej i twojej pomocy, abyście przytrzymali ten rower. Zatrzymamy go. Okej, myślę, że może być, może być tutaj. Możesz prawą nogę pod, pod koło, prawa noga pod koło. Obie ręce trzymają rurki przez następne pół godziny. <laughs> Żartuję. Możesz przypomnieć na imię? Łukasz. Ponieważ dla Łukasza mam specjalne zadanie. Łukasz, za chwilę zaprezentujemy publiczności bardzo niebezpieczny numer. Możesz stanąć obok bluzy? Zaufaj mi, jestem profesjonalistą. To dlatego występuję na ulicy. Słuchajcie, za chwilę razem z naszym asystentem zaprezentuję wam numer, który sam osobiście nazywam Marszem Śmierci. Ponieważ za chwilę będę żonglował tą maczetą i tymi piłkami nad ciałem naszego asystenta. Znów cię kocham. <laughs> Ale słuchaj, Ten rower chyba.
zanim to zrobimy, możesz pomyśleć,
Że ta maczeta nie jest ostra, jest tylko metalowa. Dlatego za chwilę przetnę tego ogórka tą maczetą. Jednak do tego numeru będę potrzebował asystentki z publiczności. O, i tutaj mamy uśmiechniętą dziewczynę. Jeśli chłopak cię kocha, puści cię tutaj na śmierć. Pomożesz mi? Jak masz na imię?
Nie bądź taki
Daj dłoń. Chodź ze mną. Wrócimy za godzinę. Żartuję. Gorące brawa dla Angeliki. Angelika! Będę potrzebował dwukrotnie twojej pomocy. Jednak najpierw możesz przytrzymać mojego ogórka? Nie rozumcie tego źle. Przytrzymaj go w dłoni. Ej, słuchajcie, to jest wiele osób. Niektóre osoby z tyłu wychylają się, ponieważ nie mogą nic zobaczyć. Czy osoby w pierwszym i drugim rzędzie mogą usiąść, ukucnąć? Będzie wielka przysługa dla każdego z tyłu.
Jestem za mały, żeby komuś zasłaniać.
Jeżeli martwicie się, że podłoga jest brudna, nie martwcie się. Jak wstaniecie, będzie już czysta. Angelika, trzymaj ogórka razem w jednej dłoni.
A tu nie maczetą pełną.
Nie, nie, sorry, w jednej dłoni. Wszystkie palce razem. Chyba że jakiegoś nie potrzebujesz. Jak najdalej od głowy. Słuchajcie, za chwilę przetnę tego ogórka tą maczetą w dłoni Angeliki. Jeżeli popatrzcie, jej dłoń będzie w jednym kawałku, wiecie brawo.
Alicja, ruchać, to się
Jeżeli coś pójdzie nie tak, nie próbujcie mnie gonić.
Dzwońcie. Złapiemy cię szybko.
Angelika, nie martw się, ten trik nie wyszedł mi tylko raz. A dzisiaj jest moja druga próba. Nie odwracaj się, ja też się odwrócę wtedy. Raz. Ludzie nie stoją tak długo. Gorące brawa dla Angeliki! Ale zostań z nami! Angelika, zobacz, kiedy będę tam na górze, nie będę sam w stanie podnieść maczety, piłki i pochodni.
Słucham? Na pokazie.
Dlatego rzucisz mi je.
Na rynku.
Spokojnie, widziałem to wczoraj w telewizji. A więc stań tutaj z boku, tutaj na plamie krwi, świetnie.
Zara, tam siedzicie w barze, czy nie?
Do ostatniego pokazu.
No ja wiem, ja rozumiem i potem co?
Okej, możesz się położyć teraz plecami na bluzie.
To jak chcesz, to idź, oni tam siedzą.
Plecami na bluzie.
Dylu.
Śmiało, przecież podłoga była czyszczona specjalnie dla ciebie.
A gdzie się barze?
Jakieś brawa?
Halo?
Plecami, świetnie. Słuchaj, jako że jestem... Nie, po, połóż się plecami. Śmiało, tylko na chwilkę, dzięki serdeczne. Ale to twój ostatni pokaz, który kiedykolwiek wykonujesz. Nogi razem, ręce wzdłuż ciała. Wiesz czemu? Będzie łatwiej przełożyć ciało do trumny. Jako że jestem profesjonalistą i robiłem ten trik już kiedyś, wiem, że potrzebujesz ochrony. Panie i panowie, za chwilę zajmujemy tymi piłkami i maczetą nad ciałem naszego asystenta. Na monocyklu pokażę wam coś, czego jeszcze nikt w Polsce nigdy nie wykonał i nie wykonuje na żywo. Jeżeli jesteście ze mną, krzyknijcie tak!
Dobrze, nie trafili.
Wszyscy, ręce przed siebie i bijemy brawo! Raz, cztery, ręce razem, osiem, Ojej, wygląda, jakbym miał nowe nogi. Możesz zabrać ręce za głowę? Wygląda, jakbym miał nowe nogi. Chyba nawet umiem nimi ruszać.
Dobrze.
Ojej, chyba zaraz będę lewitował. Ojej, tu jest kurczę, chyba będę rodził. Wszyscy brawo. Raz, raz, raz. Mocniej. Szybciej. Panie i panowie, brawo dla naszego asystenta. Stary, ale to nie koniec. Zobacz, kiedy będę tutaj na górze, gdybym spadał, złap mnie. Pomóż, pomóż chłopakom przytrzymać od przodu monoki, okej? Natomiast nasza asystentka, możesz Angelika, tak? Stań obok bluzy. Nie, nie, nie będę żonglował nad tobą. Ponieważ za chwilę wręczę ci pochodnie, maczetę i piłkę. Jednak najpierw przed całym numerem pochodnie trzeba nasączyć, żeby ją odpalić. Nasączę ją w płynie, który w Polsce znany jest jako parafina.
A idealnie każdego wiesz. Na tym. Idealnie tym, tym.
Zrobię to przy dzieciach, żeby było bezpiecznie. Słuchajcie, płyn ten w Polsce to parafina. W Australii nazywają go karasin, a w Meksyku znany jest jako tequila. Um, masz może zapalniczkę? Masz też zapalniczkę? No. Jest zapalniczka? Śmiało możesz rzucić? Ja złapię. No, no, rzucaj. Świetnie. Dobry rzut. Okej, Angeliko. To pochodnia, to piłka i maczeta. Na razie nie podnoś, a to ogórek. Nie ściskaj go tak, bo mam mętlik w głowie. Panie i panowie!